Może pan powtórzyć, bo troszkę pana słabo słychać.
Jakiego pana, kurwa? Jak ty się do niego zwracasz, kurwa?
Masz frajerze do niego.
Co ty w ogóle stary mówisz?
Dobra.
Jak to jest klapek?
Gdzie możemy się spotkać?
O, dotykamy się.
Dobra. Dobra.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds.
Witam.
Witam.
Witam. A więc słuchamy.
Cześć.
I zapraszam, zapraszam bardziej ustronne miejsce.
Mhm.
Za mną.
Wow, jakie stylowe buty.
Chyba cię nie lubi.
Gdzie indziej przyjść mojemu. Ściany mają uszy.
Mhm.
Tutaj będziemy w ustronnym miejscu.
No ta, zazwyczaj właśnie.
Ręce.
U.
Uuu.
Dawajcie się.
Groźnie.
Zakuj.
O co chodzi?
On spokojnie, zobaczcie wszystkie co wiecie.
Groźnie, groźnie.
My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd.
Fajne miejsce, chłopaki, naprawdę.
Wow. No, fajne, fajne.
I musisz celować do mnie z gnata?
Tak.
Też klamki mamy na ziemi.
Wszystko metodek.
Od nikogo nie jesteśmy, pracujemy dla siebie, jeśli chciałbyś wiedzieć.
No dobra. Dobra. A kim jest Rick Grimes?
Jest... Rick Grimes?
Tak.
Ej, Grimes?
Taki tego.
Kto to?
Przyznacie
Nie kojarzę.
Kto to? Też nie znam.
Szczerze.
Przewinęło mi się coś o uszy, ale nie kojarzę. Jeżeli...
Jesteście honorowi?
Ponieważ ma u nas.
To samo, widziałem tylko jak...
Jesteście honorowi?
Co?
No.
Jesteście honorowi.
Się przekonaj.
Macie charakter.
Myślę, że tak.
Się przekonaj.
To przysięgnij na mamę. Przysięgnij na mamę.
Że nie znam nikogo takiego?
Tak.
Przysięgam na mamę. Mogę nawet położyć.
Teraz drugi.
Też przysięgam na mamę.
Na tatę.
Halo, paszun.
Klikam, żeby wyłączyć radio.
Przysięgam na mamę i tatę.
I to dziwne, ponieważ wisi na pół miliona dolarów. Ale dobrze.
Pan?
Skoro odkryliście,
Nic.
A.
Spotkaliśmy się również tutaj, aby powiedzieć wam, gdzie krążą losy po mieście.
Gdzie krążą losy po mieście?
Tak, i gdzie możesz odwrócić.
Halo, mam telefon, mogę odrzucić? Mogę odrzucić?
Gdzie krążą losy po mieście, tak?
Tak, i gdzie się i gdzie ogólnie siedzą.
Na parku South Central siedzą.
Tak, i w barach.
Dzwoni do mnie kolejny, czekaj, odrzucę.
Dobra, jeżeli zrobiliście to wszystko po to...
I mamy... No spokojnie.
Spoko, ja jestem spokojny. Jeżeli zrobiliście to tylko po to, żeby powiedzieć nam coś, co wiemy.
Spokojnie, losy jeszcze mają pewne interesy z ludźmi.
No jeszcze jedno.
Od cywila za porwanie lub zabójstwo biorą 10 tysięcy, a od jakiegoś gangu lub mafii biorą od 100 tysięcy wzwyż.
Dobra, jeszcze jedno pytanie.
Dobra, teraz pytanie. Jeżeli mówicie nam to wszystko...
Najpierw ja pytam.
Co?
Najpierw ja pytam.
To dawaj, pytaj. Ja spoko.
Co wiecie o transporcie? Komory.
Czego?
W jakim transporcie?
Co wiecie o transporcie?
Ja podejdę, bo nie słyszę. W jakim transporcie?
Ja nie wiem o jakim transporcie.
Co wiecie o transporcie?
No co masz na myśli?
Komory. Nowego towara.
Nie wiem.
Czym? Co masz na myśli, mówiąc nowy towar?
Nowy towar po prostu. Mamy takie informacje.
I będzie nowy towar? Kurwa.
No, chcemy się was zapytać.
Mam nadzieję, że to będzie jakiś czysty...
Czy wiecie coś o tym?
Nie, nie wiemy nic o tym już.
A wiecie coś o tym?
Nie. Już teraz... To nie ten, no nie wiemy.
Nic. <clears throat>
Czy jesteście pewni, że nic nie wiecie?
Tak.
Chcecie mi obciąć palca za to? Mogę...
Nie, obejdzie się bez tego.
Dziś to będzie się bez...
Macie też palce, jak chcecie.
Słuchajcie, no...
Dobra, wiesz co?
To chcecie nam zdradzić informacje, czy nas wypytywać? Bo jeżeli chcecie nam zdradzić informacje, które wiemy, to nam się nie przyda i możemy zrezygnować z tej rozmowy, dzięki wielkie, ale my już wszystko, co chcemy o nich wiedzieć, to praktycznie wiemy. Ale fajny fun fact, że daliście nam informację o tym, że biorą za zabójstwo, tylko że nic z tym nie zrobimy, bo z nimi nie będziemy...
Bo nikogo nie mamy na muszce.
Tak dla waszego bezpieczeństwa oczywiście. Ponieważ ktoś może na was wystawić list gończy do nich, aby was porwać lub zamordować.
A.
A.
To ciekawe. Czyli sugerujesz, że ktoś wystawił akurat na mnie
Nie wiemy, czy na was, ale my słyszeliśmy o tym gangu. O pewnym gangu słyszeliśmy, nie wiemy, czy to wy, ale wypytujemy większość ludzi.
O jakim gangu słyszałeś?
Dobra, czyli tak.
W wielu gangach.
Dobra, jeżeli my nie jesteśmy w żadnym gangu, w ogóle jeżeli nam o tym mówicie i zdradzacie nam informacje o lostach, to ja jestem przekonany, że na pewno nie żyjecie z nimi dobrze. Więc jeżeli zdradzacie nam jakieś informacje, to chcecie, żebyśmy coś z tym zrobili. Jeżeli są jakieś cenne informacje poza tym, co powiedzieliście, to na pewno chcecie, żebyśmy coś zrobili, więc słucham.
Złapcie ich.
Kogo znamy?
Złapcie ich.
Złapcie dwóch lostów.
Dwóch lostów.
Dwóch lostów?
I
Teraz?
Tak.
przywieźcie ich nam.
Za chwilę?
Teraz. Nie obydwu.
Co z tego będziemy mieli?
A właśnie.
Zobaczycie.
Nie, poczekaj, poczekaj. No spokojnie, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Jeszcze dogadajmy pewne kwestie. Żywych czy martwych?
Żywych.
No oni się nie poddają, taka sytuacja.
Trochę, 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 dobra, chuj w to, trochę ich napierdolimy.
Macie numer TLFF.
Dobra, jeszcze tak. Musimy mieć pewność, że my nie robimy tego dlatego, że wy chcecie ich złapać i zabić, a my zostaniemy wyjebani przez was, bo tak naprawdę nie wiem, kim wy jesteście, nie znamy się, więc dajcie nam jakieś, kurczę, chociaż troszkę tego zaufania. Coś, co może nas bardziej zmotywować, a nie, że po prostu przypuścimy to uchem i sobie stąd... No. Tutaj leży? Podnieść? 10 tysięcy?
Nie początek, abyście wiedzieli, że na pewno wam zapłacimy.
To tak, czekam na niego, czekam na niego i jedziemy rozjebać lostów i wam go przywieźć.
Odejdź stąd.
Wyjdź.
Czekaj, wezmę pieniądze i wyjdę.
Wyjdź.
Wychodzę.
Zamknij drzwi za nim.
A...
Na chwilę.
Dobra, klamę mi oddaj. Dobra, idę.
Zamknij drzwi.
Idź, idź, idź.
A oddasz mi moją klamotę?
Tak, oddamy my, when wyjdziesz.
Ile mam tu czekać?
Wyjdź po prostu, wyjdź. No spokojnie.
Ja pierdolę.
Jak już mówiłem, będziemy z wami... Czekaj, czekaj. Będziemy z wami gadać. O tym. Damy wam znaka.
Ale nie powiedzieliście nam nadal jednego.
Ale... Tak straciłeś przytomność.
Czego?
Czego ci nie powiedzieliśmy?
Więc dobra, macie go, on ma klamę.
Dobra. Co, już po wszystkim?
Tak. Tylko musiałem go zakuć, bo
To czemu go zakuliście?
Halo.
zaatakował nas.
Gdzie ja jestem?
Zaatakował nas.
Dobra,
Dobra, rozkujesz go?
Simkę mi oddajcie, kurwa.
klamę.
Czy rozkuć go? On ma, on ma.
Jo, kajdanki moje, chłopaki, moje kajdanki, moja broń.
Simkę mi oddaj.
To jest ten.
Simkę mi kurwa oddaj, powiedziałem.
No on ma wszystko.
No to odkuj go może najpierw, co?
Ale jak mam mnie przeszukać, jak nie ma kajdanek?
Sam go.
No co wy odpierdalacie do Dobra.
Dobra, ładujemy ich w pizdę jak coś.
A co to jest?
Nie wiem kto to, zajebali mi, straciłem przytomność. Usunąłem SMS-y, bo wysłałem Jeepsa. Oni nagle magicznie widzą mi SMS-y. Także wiesz. 10 tysięcy.
Wali mi w pizdę.
Walimy ich w pizdę? Gadać się z nimi?
Ta, wali mi w pizdę jak coś.
Zagadkę? Dobra, dobra, dobra.
Czekaj, zaraz, zaraz to ogarniemy.
Ja bym najpierw złapał tych lostów i im przywiózł.
A czemu?
I wtedy coś zrobił z nimi. Jak są jeszcze losty.
Smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds.
Ten tu na górę krwawi.
My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark.
Przebiegnę się po okolicy.
But life is just that bright. Then when the sunset shines, I seen the graph he writes. I'm back tonight with a sack to light. In honor of the past I write. I'm wide open with no glass of wine. Stuck in the barrel, I'll get better with time. While you measure how the pleasure declines, I'm stacking cheddar while the bread just rise. With my eyes and my ears glued here on my grind, Cuddy. Creeping on the come up. Sleeping to the sunset. Telling secrets to the drum thumps. Pledge allegiance to the blood pump.
Co tu się odpierdala?
Po medyku, bo jeden nasz się zaraz krwawi.
Dzwonię, dzwonię.
Ja już wezwałem, już wezwałem, już wezwałem.
Już jadą, już jadą.
A ty nie żyjesz?
O.
Co?
Kto to? Ronald? I kto to?
A, i Biblu. Czekajcie.
I ktoś uciekł, tak? Widzieliście, jak ktoś uciekał?
Nie, ja nic nie widziałem.
Wait.
Widziałeś, jak ktoś uciekał?
Widziałeś, jak ktoś uciekał, Seba?
Nie, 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 nie. Nie.
A kto krzyczał, że ktoś ucieka?
No, coś tam krzyczał.
Gala.
Dobra, nie wiem, co tu się odpierdala, ale raz, że przez ten czas, jak was nie było, to my mieliśmy tą sytuację.
Uciskajcie mu głowę. Halo.
Tak.
Nie było dwóch osób i nagle wy się znaleźliście, kurwa. Dla mnie to jest dziwne, że coś takiego może się, kurwa, dziać tutaj w mieście i ktoś może nam zagrozić. Mam wyjebane, ale ktoś, kto to zrobił, kurwa, zginie. Czajta? Chuj mnie to obchodzi, kto to będzie. Ma kurwa zginąć i umrzeć.
My powiemy wam, tylko musimy odpocząć chwilę, co się tutaj działo.
Ty i tak pewnie nic nie powiesz, kurwa.
To było okropne.
Puls niewyczuwalny.
Nie pamiętasz nic. Jak to puls niewyczuwalny?
Reanimuję go.
Ja pierdolę, jak go stracimy. Kurwa, maski.
Bo jadą medycy, słyszę ich.
Maski w dół, maski w dół, maski w dół, maski w dół. Te kurwy zabrały mi kajdanki i klamotę.
I leci mu krew z ryja.
Nie ma czasu na kłócenie. Kurwa, brata mi zabili. Ja pierdolę.
Dobra, nie panikuj, kurwa, ogarnij pizdę.
Jest w dobrych rękach.
Kurwa. Chuja tam to.
Na razie chuj w to, kto to zrobił. Najpierw, dobra, nie gad...
Tutaj tym też się proszę zająć, tutaj.
Macie jedzenie i picie, please?
Panie medyku.
Zajmijcie się nim, kurwa.
Ponieważ jestem... Ja mam tylko...
Co ci dolega? Bo nie widzę.
Ranę mam na klacie tylko.
No nie wiem, opatrz tą ranę,
Chętną podtarcie.
I...
kurwa, żeby go nie bolało i...
Tylko opatrz. Jest zanieczyszczona chyba, no my się zakażaliśmy.
Do chuja wafla.
Macie jedzenie i picie, proszę.
Kurwa. Dawaj. Wysiadaj.
Idę. Trzeba to zgłosić na policję. Nie, sami się tym zajmiemy.
Co, jaką policję, kurwa?
Halo. Halo, co z moim kuzynem?
On żyje?
No weź tam kurwa zarazki te sprawy, wypierdalaj.
Odejdź, odejdź.
Co, grzeczniej, kurwa. Martin.
Zenek.
Grzeczniej, kurwa.
Halo, panie medyku, halo.
Nie.
To mój kuzyn, co się z nim dzieje?
Martin mnie wkurwa, zaraz się zdenerwuje.
Panie medyku, panie medyku.
Umiera mi kolega, on takie słowa, kurwa.
Panie medyku, halo.
Wkurwił mnie.
To nie jest będzie kolega. Kurwa, otwieraj.
Jak ta osoba jest niedostępna, kurwa? O chuj tu chodzi?
Dobra, wyjebka. Halo.
No halo.
Gdzie ty jesteś?
No dałem ci GPS-a.
Dobra.
Tu jest.
Jest jeszcze jeden, nie jestem tylko ja.
Brać go. Brać go na łapy? Coś mi pierdoli, że jest ich wielu jeszcze. Że należą do jakiegoś stowarzyszenia, przetrzepałem mu synka, nic nie było.
A?
Słuchaj, ty kurwo jebana, śmieciu najgorszy.
Chodź, chodź, weźmiemy go w moje miejsce.
Co? Ty kurwo jebana mówisz?
Chodź.
Wszystkiego się dowie się w czasie.
Pojedziemy z nim, pojedziemy z nim.
Wszystkiego się dowiemy w czasie, ty kurwo jebana. Co ty pierdolisz? Dobrze, że ma worek na głowie. Czekaj, zamknę drzwi.
Zamknij drzwi, no.
Jebana.
Ała, moja dupa.
Głośniej.
Moja dupa.
Patrz, co na ciebie czeka w prawo.
Ale potwór.
Jeszcze się kurwa śmiejesz?
Czekaj, czekaj, zrobimy tak. <laughs>
Pojebana. To krzycz na mnie.
Ej, dobra, chodź tu z nim, na spokojnie, chodź tu z nim, dawaj go tu. Niech się nie opiera, kurwa.
Weź go tu, tu go weź, tu go weź, niech się nie opiera.
Chodź go tu.
Zaraz.
Jebniemy go na dwa baty, jebniemy go na dwa baty.
Zaraz. Daj skończyć. Daj skończyć.
Ła.
Suko. Krzycz na mnie. Krzycz na mnie. Mów, że jestem zły. Mów, że jestem niedobry.
Jesteś niedobry. Jesteś niedobry.
Ja pierdolę.
Mów do mnie śmieciu jebany.
Śmieciu jebany. Ty kurwo.
Pierdol na mnie. Pierdol na mnie głupoty.
Jesteś kurwą jebaną. Krowim wytryskiem, psim wytryskiem.
Pojebało cię, kurwa? To ty masz go ruchać i wyzywać, a nie on ciebie.
Chcę tego. Kurwa, bo mi fiuta zmarzniesz.
Pany.
Ruchaj go w papę.
A rucham cię kurwo w papę.
O!
Rucham cię, kurwo. Rób dźwięki, kurwo, dłap się.
Nie ma chuja. O, jest chuj.
Wszystko jest nagrywane. Wszystko wrzucimy na Birda.
Ty dziwko. Szmato.
O, ty jebana kurwo. Napluj mi na kutasa. O. Tak, dobrze.
Ale go bzyka.
Idź zajeb sobie koksu. Tam masz zrobione 3 pajdy.
Mi stoi mi. Zajeb se. Nie, nagrywaj to. Ty kurwo jebana. Bierz go, połknij go całego. Pokaż, jak się dławisz.
A teraz zatacz nam striptease.
In the graph he writes, I'm back tonight.
Odsuńcie się jeszcze bardziej. O wiele bardziej.
Nie wyszło.
Ty nie potrafisz po prostu odciąć, kurwa?
Ja nie odcinam, ja je wyrywam.
Że pierdolniemy go na organy.
Nie, bo już nie żyję. Za późno.
Chciałbym jego czaszkę.
O. <laughs>
Ja bym go już rzucił tam.
A ty mu odetnij głowę. Rzucamy to na lostów.
Mhm.
Tą głowę.
Mhm. Daj mi maczetę.
Kurwa jebana.
Popraw tej dzipce. Podaj mi tą głowę, jakbyś mógł. Zawieziemy sobie to w fajne miejsce.
Jeszcze go tego strzelajcie na koniec.
O chuj, jak on nie żyje.
Po co? Nie ma.
Wpierdolisz go do lawy?
Tak jakby zostawić.
Dobra, no weź go wpierdol do lawy, kurwa. A ja idę. Wpierdol go do lawy.
Jedziemy zawieźć tą głowę na siedzibę Lostu przed bramą centralnie.
Tak. Tak.
Nie, nabijemy im na płot, bo mają takie kolczaste.
Tylko musimy zrobić to zwinnie, kurwa, bo... Ciekawe, czy nikt nie będzie pod ich bramą. Jak coś, to rzucimy aktówkę.
Tak, żeby zobaczyli
Ale
O Boże, planeta małp tu jest.
Co to kurwa jest?
Ja nie mogę rąk podnieść, bo mi się...
O chuj chodzi, kurwa.
Ja nie mogę, patrz.
Co tu robią małpy do chuja wafla?
Co jest kurwa?
Kurwa, on chyba nie kłamał, jak mówił, że ma ludzi.
I am here and I speak for the young bloods. You seen the flood and they drug all the anchors up and set sail through the world in the name of trust. Hard work and the crux that it made in us.